Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. Dziś zrobimy wielki test. Sprawdzimy, czy uda nam się usunąć stary aromat z mocno używanego cybucha. Zapraszam do oglądania. Dużym problemem wśród palaczy sziszy, szczególnie tych, którzy palą na cybuchach glinianych, jest to, że po jakimś czasie zaczynam cybuch przesiąkać melasą. No i potem każde kolejne sesje na tym cybuchu smakują nam poprzednimi sesjami. Więc się robi problem, żeby odpowiednio dobierać aromaty tytoni pod dany cybuch, żeby potem jakiś przyprawowy smak nie połączył nam się z jakimś słodkim smakiem. No i zabawa. No i robiliśmy już niejednokrotnie testy. Jest taka teoria, że wygotowanie cybucha usuwa nam aromat z cybucha i to jest prawda. Tylko potem po takim wygotowaniu cybucha jeszcze szybciej nam nasiąka ponownie aromatem. No i dowiedzieliśmy się od zaprzyjaźnionej firmy, dzięki której, mam nadzieję, na razie plotka, ale może nam się uda zrobić nasze cybuchy gliniane. Dowiedzieliśmy się, że potem wypieczenie tego cybucha w wysokiej temperaturze sprawi, że pozbędziemy się tej wody z cybucha i wtedy ten cybuch powinien być taki jak nowy. No i dzisiaj to sprawdzimy. Mamy 6 cybuchów, mamy KS Player, mamy Fugo Turco, na którym był palony panras i on tak pachnie, jakby tutaj był nabity ten panras. Panras to jest z firmy Afzal, smak taki przyprawowy, miętowy, bardzo intensywny, tak samo jak jest i Double Apple, to panras bardzo mocno wnika w głąb cybucha, wnika w głąb fajki, jest super ciężko pozbyć się takiego aromatu. No i z reguły taki cybuch, jak na nim był palony Double Apple bądź panras, no to wtedy już jest tylko do tego stworzony. Nic innego nie damy rady zapalić, bo po prostu będziemy zawsze czuli panrasa. Mamy Hype Turkish Light, który uwielbiamy i był strasznie dużo razy palony, już jest po prostu turbo brudny. Mamy UPG, który słabo nasiąka aromatami, nigdy nie krwawi na zewnątrz. Krwawienie cybucha to jest jak się pojawiają takie kropelki na zewnątrz i on wtedy wycieka na melasa z drugiej strony cybucha, to nazywam paczenie, krwawienie cybucha. I dowiedzieliśmy się, że ten cybuch jest wypiekany na spiek, jakoś tak to jest powiedziane, czyli bardzo wysokiej temperaturze, także nie ma żadnej wilgotności w środku, jakoś pory są pozamykane. Krótko mówiąc, ten cybuch nie za bardzo nasiąka nam aromatami. Mamy Cosmo Bowla, też brudny równo, i Solarisa, czyli takie bardzo klasyczne gliniane cybuchy. Mamy 5 takich typowo glinianych i jeden mamy z glazurką. No i zobaczymy, czy z takiej glazurki też się uda nam pozbyć tego aromatu. Mamy tytoń testowy, jakiegoś tam miksa wziąłem i już mówię, jaki mamy plan działania. Na początku rozpalimy sobie sziszkę. Myślę, że na Hype Turkish Light to rozrobimy. Zapalimy sobie nasz tytoń testowy i zobaczymy, jak to smakuje. Potem zważymy te wszystkie cybuchy, w tym celu, żeby sprawdzić, czy po wygotowaniu cybucha zwiększy nam się waga tego cybucha, czyli wypłynie nam melasa, to wpłynie dużo wody, Bo musimy sobie uzmysłowić, że cybuch gliniany ma, ogólnie glina ma sobie pory i tam wnika nam właśnie pomiędzy te pory ten aromat, ta woda. Wygotujemy te cybuchy, sprawdzimy, ile razy tą wodę musieliśmy zmieniać. Tutaj mamy garnek, mamy esperanzę. Będziemy gotować, pewnie ze 3 razy będziemy musieli wygotować tą wodę. Bardzo ważne, już się dowiedzieliśmy, że trzeba wodę zagotować, musi być 100 stopni, wtedy najlepiej aromat wypływa. Potem zważymy po gotowaniu, właśnie zobaczyć, ile tej wody wsiąkło, bądź może wypłynęło. Zobaczymy, co będzie. Potem wypieczemy te cybuchy w piekarniku, maksymalna temperatura 250 stopni i spróbujemy pozbyć się tej wody ze środka. No i potem po takim wypieczeniu sprawdzimy, jaka jest waga tego cybucha. No i na koniec test, czy smak nam się zmienił. Zaczynamy. Hype nabity, już jest ciepły. Będziemy próbować go. Jak to smakuje. Jak shisha. Myślę, że nie mam co się teraz spodziewać. Będę mógł się spodziewać później. Więc parę buchów. Tu już tam się garnek z wodą gotuje. O, już cieplutko. Jak będziecie chcieli wygotować, pamiętajcie o pokrywce. Szybciej się podgrzewa. Dzisiaj jest gotuj z cybuchem. Będziemy gotować cybuchy. Jeszcze dam chłopakom parę buchów, żeby był adekwatny wynik pierwszego testu i potem podsumujemy nasze wrażenia. Także zaraz przybita z tego, jak gotujemy cybuchy. Już pierwsze wygotowanie. Gotowało się myślę z 20 minut, doprowadziliśmy do wrzenia. Teraz właśnie włączymy esperanzę. Tak wygląda woda. Zabarwiła się. Zmieniamy wodę i gotujemy znowu. Postanowiliśmy jeszcze zrobić jeden test. Wzięliśmy takiego surowego gliniaka. To takiego gliniaka możecie kupić, jak kaję kupicie sobie, albo coś innego, coś taniego. Takie gliniaki dają, one kosztują dolara, jak sobie chcecie kupić oddzielnie. No i on ważył, jak w stanie surowym, 140 gram. Wziąłem go, wsadziłem do miski z wodą, po prostu. I sprawdźmy, ile nasiąkł. 170. 30 gram nasiąkł i to zrobiłem jeszcze dwa testy. Najpierw wsadziłem go tam na 5 minut, wyciągnąłem, zważyłem i teraz wyciągnąłem po 15 minutach. Sprawdziłem, czy im dłużej leży taki cybuch w wodzie, czy tym bardziej nasiąknie. No i nie jest ta sama waga. 30 gram, słuchajcie, nasiąkł taki gliniaczek. I to pokazuje, jak kiepskiej jakości jest taki cybuch, jak cokolwiek zapalimy na nim, to właściwie po jednym użyciu tak naprawdę nadaje się do kosza. Zobaczymy, jak zresztą. Mamy drugie wygotowanie. Wyłączyłem teraz esperanzę, żeby za bardzo nie gotowała. No woda jest trochę jeszcze żółta, Ale już nie aż tak bardzo, więc myślę, że trzeciego wygotowania już nie będziemy robić i bierzemy się za pieczenie. Jeszcze najpierw zważymy, zobaczymy, czy się waga zmieniła i pieczemy. Wyciągnęliśmy cybuchy po gotowaniu, poważyliśmy i przed pierwszym ważeniem popełniłem jeden błąd, ale może i dobrze, ponieważ włożyłem cybuchy do wody i przypomniałem sobie, że muszę je zważyć, więc wyciągnąłem to dosłownie po 2 minutach, więc miałem możliwość troszeczkę nasiąknięcia. I po gotowaniu możemy sprawdzić, czy jakby cybuch od razu nasiąka nam tą wodą tak momentalnie, czy potrzebuje trochę czasu. I są różnice, nie powiem jeszcze jakie, potem przeczytam konkretne wyniki, ale jest jedna ciekawostka, że UPG prawie w ogóle nie zmieni swojej wagi po gotowaniu, więc jest duża szansa, że i po pieczeniu niewiele się zmieni. A wszystkie inne cybuchy przytyły. Jedne bardziej, drugie mniej, ale ogólnie bardzo podobnie. Co ciekawostka, nasz taki testowy cybuszek wcześniej był 170 gram, teraz jest 168, czyli od samego leżenia nam paruje po prostu ta woda, więc jak taki cybuch umyjecie, pamiętajcie, jak umyjecie cybuch, to dobrze jest, żeby w takim razie taki cybuch troszeczkę odstał, jeśli nie chcecie ich wypiekać. Ale zobaczymy, czy wypieczenie, tak samo również ten cybuch nam przywróci do norm właściwych. Pieczymy już cybuchy za jakieś 15 minut, bo ustawiliśmy 25, może przytrzymam troszeczkę dłużej. Piekarnik złapał temperaturę i też piekarnik dosyć szybko złapał temperaturę, ale jak widać cybuchy nie do końca, bo dopiero po jakimś czasie, jak widzicie, nie wiem czy widzicie, ale mocno paruje. I to jest taki zapach mocno zawilgoconego aromatu, czyli też troszeczkę tego aromatu zostało w cybuchach i na pewno dużo wody. Więc jest duża szansa, że coś fajnego nam z tego wszystkiego powstanie. Czekamy dalej. Jesteśmy już po pieczeniu i po ważeniu. I mamy wyniki. To są dosyć trudne wyniki, bo ciężko tutaj coś dobrego wnioskować. Na pewno jest jeden bardzo ważny wniosek. Standardowy gliniak ma okropną nasiąkliwość wodą. Bardzo mocno nasiąka, tak samo melasą i potem łatwo uparowuje ta melasa, więc właściwie po wypieczeniu tego cybucha wróciliśmy do pierwotnej formy. Tyle, że no nie chcemy po każdym paleniu wygotować cybucha, więc to jest wniosek taki, to jest cybuch na raz, bo po jednym paleniu to już właściwie <laughs> nadaje się do kosza, bo już tak nasiąkł, że no albo wygotowania, tak. Taki cybuch możemy uratować i byłby później ok, no ale już wiemy z poprzednich naszych filmików, że testów, że ten cybuch jest po prostu słaby do palenia, słaby smak, wszystko słabe. Więc to jest duże G. Znowu się to potwierdza. Następnie może powiem od w ogóle zwycięzcy według nas i też ci nasi specjaliści, którzy oglądają nasze cybuchy, też to powiedzieli, że UPG jest to cybuch jakoś tam wypalany na spiek i on w ogóle nie ma nasiąkliwości. Dlatego też żadne UPG, ci co shisha bary prowadzą, wiedzą, choć starzy wyjadacze sziszy, że UPG nigdy nie płacze. Bo on po prostu nie nasiąka na melasą, nie ma tej melasy w środku.
Prawie w ogóle nam nie przytył podczas, jak w wodzie leżał, prawie w ogóle to tam 11 setnych procenta, to tak naprawdę jest nic. I potem oddał, po gotowaniu, po wypieczeniu, oddał nam 17 setnych, więc tak naprawdę schudł nam, więc to cybuch prawie w ogóle nie nasiąka. Jest to bardzo dobry, po prostu bardzo dobry cybuch, dobrze się z niego pali. Jest dobry pod długie palenia, pod shisha bary świetne, tak gdzie wymieniamy sobie te tytonie, tak żeby później nie było czuć poprzedniego palenia. Świetny cybuch UPG. Dlatego też w Rosji połowa shisha barów pali na UPG. My lubimy UPG. Trudno w użytkowaniu, mocno grzeje, ale to dobry cybuch. Zwycięzca UPG. Dalej mamy resztę. No i tutaj mieliśmy taki duży problem, jak widzieliście, strasznie dymiło nam. I to na początku była para wodna, było czuć, ale potem zaczęła wyciekać bardzo mocno melasa. I wyciekana melasa tak naprawdę z Solarisa trochę, z Playera trochę, z Hype'a trochę i z Turkini miłosiernie nam wyciekło. To po prostu kałuża melasy. I po tym wygotowaniu, wypieczeniu, cybuch w ogóle nie zmienił zapachu. Jakie to mogą być wnioski? No na pewno to, że bardzo nasiąka to melasą, ale też i powinien oddać, a nie oddał. Więc ciężko powiedzieć, jaka to jest jakość gliny, ale jeśli chodzi o pod sziszę, to nie jest dobry materiał. Fajnie się na tym cybuchu pali, ale niestety za bardzo nasiąka melasu. Więc też bym uznał ten cybuch, znaczy kształtowo jest bardzo fajny, ale materiałowo to nie jest dobry materiał. Teraz już turki są glazurowane, pewnie dlatego, że za bardzo właśnie nasiąkały. Już takiego bez glazury turki nie znajdziecie. To są od firmy Fugo, Fugo Turka. Też słabo. Hype troszkę nam tutaj, troszkę nasiąkł, ale to są, hype'a mamy 2,3%, to są takie właśnie wartości. UPG to są setne procenta, dziesiąte procenta, resztę mamy do 2-3%, no ten mamy 20. Ogromne wartości. Więc wszystkie cybuchy bardzo podobnie i tak naprawdę jak takiego gliniaka wymienicie sobie na cokolwiek, to już mamy o wiele lepszy materiał, więc obowiązkowo zawsze jakikolwiek wy sobie weźcie, byle nie palcie na tym standardowym gliniaku. Najwięcej po wyparowaniu stracił hype, czyli no jakby wygląda na to, że ma dosyć sporą nasiąkliwość i z naszego doświadczenia wiemy, że hype po jakimś czasie użytkowania dosyć mocno nasiąka, więc jakby to się potwierdza, więc nie jest to jakoś super dobry materiał, mimo że geometrycznie jest to świetnie zrobiony cybuch i właśnie taki cybuch będziemy chcieli zrobić, tylko z dobrej jakości gliny, więc może zrobimy lepszą wersję hype'a Turkish Lighta, mamy nadzieję.
Następnie, no właśnie, Turka bardzo słabo, Kosmo też nie najlepiej, są nowe Kosmo, też jeszcze jakoś nie był super dużo palony, więc bardzo nie nasiąkł, ale też się na nim fajnie pali, więc jak widzimy, niekoniecznie cybuchy, które są bardzo nasiąkliwe, źle się z nich pali. Ale podczas długiego użytkowania to wychodzi źle, więc wniosek taki, albo godzimy się z tym, że będzie smak niewyraźny, albo po prostu musimy za jakiś czas wygotować. I też taki drugi wniosek nam się nasunął, że trzeba bardzo długo gotować. Musi być wielki gar, woda i gotujemy parę godzin wręcz, bo inaczej tej melasy nie wydobędziemy. Bo to, co się działo z Turką podczas wypalania, to jest jakiś kosmos. Po prostu podczas gotowania prawie nic nie wypłynęło. Potrzeba naprawdę ogromna temperatura, może wypiekać to, wtedy może by wszystko wyciekło, no ale powiedzmy sobie szczerze, kto będzie tyle energii pochłaniał, czasu, żeby cybuch za 45 zł wygotowywać. Bez sensu. Więc też troszeczkę też taki kolejny wniosek, że nie warto jest wygotowywać cybuchów i je wypiekać, bo to za dużo roboty, nie wiem, czy to się uda. Po prostu lepiej kupić nowy cybuch. Jak się jakiś wam podoba, nasionka, no trudno, trzeba kupić kolejny. Więc w sumie najważniejsze to, jak się z takiego cybucha po prostu wam pali. Pali się dobrze, nie czujecie już później za bardzo smaku, kupcie po prostu kolejny. No i rozpaliliśmy sobie właśnie hype'a po tym naszym wygotowaniu, wypalaniu. Potestujmy, sprawdźmy, jak się z tego pali. Nie wiem, czy troszkę efekt placebo, ale mam wrażenie, jakby się paliło trochę lepiej. No troszkę lepiej, taki smak jakby byłby taki wyraźniejszy, świeższy był. Ale nie ma jakiegoś wielkiej różnicy. Czyli to wygotowanie nam aż tak dużo nie dało. Z hype'a nam jeszcze podczas wypiekania dużo ciekło tej melasy, nie aż tak dużo jak z Turki, Turki jest kałuża. Tutaj troszeczkę tak skropliło nam się wokół tego przewężenia, więc jeszcze trochę tej melasy niestety zostało, ale pali się troszkę lepiej. Więc wygotowanie i wypieczenie takiego cybucha sprzyja pozytywnie na późniejsze palenie. Potem podczas naszego użytkowania jeszcze sprawdzimy, czy te cybuchy jakoś pogorszyła się jakość i szybciej nasiąkają. Myślę, że nie, no bo wilgotności się już pozbyliśmy właściwie całą, melasa nam została. Wzięliśmy też do porównania nowe UPG i nowego Solarisa. Sprawdziliśmy, jak one nasiąkają wodą i porównaliśmy wagowo. Ciężko jest to porównać. UPG bardzo zbliżona waga. Co ciekawe, nowy UPG jest cięższe troszkę. Ale Solaris na przykład jest lżejszy, więc myślę troszeczkę taka partia, tak to wyszło, więc taka waga. Podsumowując, nie warto wygotowywać. Chyba że wam się bardzo chce, to możecie, ale pamiętajcie o tym, żeby wypiec taki cybuch. UPG bardzo dobre, polecamy. Jeśli macie jakieś pytania bądź uwagi co do testu, uważacie coś było nie do końca dobrze zrobione, piszcie w komentarzu, chętnie to odpowiemy. Może zrobimy drugą wersję, jeszcze raz testową, wygotowanie, wypiekanie cybuchów. Niech dym będzie z wami, trzymajcie się.